Nie będę marnował twojego czasu. Oto poradnik bez pierdolenia, jak zawsze dobrze pachnieć jako facet. Krok pierwszy. Prysznic rano i wieczorem. To najważniejszy krok. Ciało podczas snu produkuje tyle potu, że prysznic rano jest obowiązkowy, jeśli chcesz dobrze pachnieć. Tak samo ten wieczorem. Nie kładź się spać brudny. Miej jakikolwiek szacunek do samego siebie. Oto co ja robię, żeby zawsze pachnieć świeżo. Krok pierwszy. Ciało. Zawsze staram się wszystko upraszczać, jak tylko mogę, dlatego nie powiem ci, czy lepszy będzie zapach truskawki, czy zapach wanilii. Ja zawsze stosuję zwykły żel pod prysznic, który ma prosty skład i jest naturalny. Jeżeli kupujesz żel pod prysznic, to po pierwsze, na co popatrz, to skład. Jeśli w składzie są chemikalia, których nie potrafisz nawet wymówić, nie bierz go. Do żelu pod prysznic bardzo polecam kupić sobie gąbkę lufa, która bardzo pomaga w czyszczeniu miejsc między jedną tkanką skórną a drugą, przez co będziesz w 100% czysty i będziesz pachnieć zajebiście. Z jakiegoś powodu niektórzy mężczyźni mają części ciała, których nie chcą myć. Wchodzą pod prysznic i używają do mycia tylko wody i szczerze nie mam pojęcia dlaczego. Z tego powodu zawsze pamiętaj, żeby myć pachy, genitalia i dupę, bo to właśnie w tych miejscach znajduje się najwięcej brudu i potu. Krok drugi. Włosy. Myję włosy co 2 dni, używając naturalnego szamponu i odżywki do włosów. Z włosami jest inaczej niż z ciałem, ponieważ nawet jak masz tandetny żel do mycia, to nic się nie stanie, ale ze złym szamponem twoje włosy będą jedną wielką porażką. Najpierw myjesz włosy szamponem, potem nakładasz odżywkę, czekasz 5 minut, aż odżywi ona twoje włosy, a potem ją spłukujesz. Taki protip ode mnie, jak czekasz te 5 minut, to umyj przez ten czas twarz. Zamiast siedzieć na telefonie, umyjesz przez ten czas twarz i będziesz miał już z głowy. Polecam jeszcze po odżywce nałożyć olej kokosowy. Włosy będą zdrowe i będą lepiej się układały. Krok trzeci. Zęby. Oto sposób, jak zawsze mieć świeży oddech. Przed umyciem zębów zawsze biorę łyżeczkę oleju kokosowego do ust i trzymam tam przez 10 minut. To zabija wstępnie wszystkie bakterie i odświeża oddech. Potem myję zęby elektryczną szczoteczką przez 2,5 minuty, a następnie stosuję nicie dentystyczne, żeby pozbyć się całkowicie brudu z zębów. Niedawno kupiłem skrobaczkę do języka i stosuję ją od miesiąca. Bardzo wam polecam. Nieświeży oddech bierze się z tej białej wydzieliny z tyłu języka i właśnie taka skrobaczka pomoże ci się tego wyzbyć. Krok czwarty. Golenie się. Musisz golić pachy i tą dżunglę tam na dole, ponieważ połączone tam włosy z brudem potem tworzą wiele bakterii. Ja osobiście używam maszynki firmy Philips i nie jest to żadna reklama, po prostu mi się sprawdza. Krok piąty. Perfumy. W tym temacie mogę akurat nieźle się wypowiedzieć, bo jestem wielkim fanem perfum i wiem o nich praktycznie wszystko. Po pierwsze, po prysznicu stosuj antyperspirant w sztyfcie. Po drugie, po nałożeniu antyperspirantu możesz już nałożyć Game Changer, czyli perfumy. Marki, które ja polecam na początek, to Dior, Jean Paul Gaultier i YSL. Są w przystępnych cenach, a pachną nieziemsko. Perfumy nakładamy w konkretnych punktach. Psikamy 7 razy, na koszulkę 2 razy, raz po lewej i raz po prawej. Po lewej przedniej i prawej przedniej stronie szyi, za jednym i drugim uchem i na karku. To powinno całkowicie wystarczyć. Od kiedy zacząłem stosować te 5 kroków, ludzie zaczęli lepiej mnie traktować i czuję się bardziej odświeżony 24/7. Ja nazywam się Marcel, pomagam ludziom w osiąganiu najlepszych wersji ich samych. Jeśli interesuje Cię to, subskrybuj i daj lajka. Jeśli chcesz jednak poznać 7 nawyków, które czynią Cię brzydkim, obejrzyj ten filmik. Do następnego.